Jestem taka głodna. Hmm. Ale gdzie jest trzeci uczestnik? Najwyraźniej to on. Cześć, jestem robotem. Zacznijmy już gotować. Robot? No dobrze. Waszym pierwszym zadaniem jest przygotowanie dla mnie tortu. Super, jestem mega ciekawa, co przygotuje robot. Najpierw muszę wybrać, jaki tort chcę przygotować. Te torty wygenerowała sztuczna inteligencja. Ten tort jest idealny. Najpierw potrzebuję jakiejś podstawki. Bierzemy czekoladowe biszkopty i układamy je na podstawce. Dalej smarujemy wszystkie warstwy kremem. Im więcej kremu, tym będzie smaczniej. Następnie potrzebuję srebrnego syropu czekoladowego. Tylko spójrzcie, jak apetycznie cieknie po torcie. Ale to jeszcze nie wszystko. Teraz przydadzą mi się takie słodkie oczy. Są zrobione z mastyksu. Przykleję je do tortu. Dodam jeszcze szczęśliwy uśmiech i uszy. Roboty mają wyjątkowe uszy. Odbierają wszystkie sygnały. Roboty mają też serduszka. Wow, jakie to urocze! Przygotowałem też cake popsy. Muszę naładować je elektrycznością. Świetnie. Mogę je wcisnąć w nasz tort. Teraz też będzie mógł wyłapywać sygnały. Robot jest zadowolony. Szefie, co wymyśliłeś? Mój słodki robociku, pokażę ci, co to znaczy prawdziwa sztuka kulinarna. Na początek wezmę maszynę z kolorowymi cukierkami Skittles. Potrzebuję wszystkich cukierków w różnych kolorach. Teraz dekorujemy ciasto Skittlesami w tęczowym stylu. O tak, pięknie mi to idzie. Następnie potrzebuję słoika Nutelli, którego nie daję rady otworzyć. Robocie, możesz mi pomóc? Chwileczkę. Moje laserowe spojrzenie jest w stanie wypalić w pokrywce dziurę. Gotowe. Teraz możesz z łatwością otworzyć słoik. Dziękuję, robocie. To było niezłe. Okej. Wylewam Nutellę na ciasto. No idealnie.
A dalej biorę etykietkę ulubionych cukierasów Molly i naklejam na samej górze. Och, cóż za arcydzieło! Rzeczywiście tort szefa jest niesamowity, ale mój będzie lepszy. Wyciskam na tort niebieski krem. Chcę zrobić tort z jedną popularną postacią. Wkrótce zrozumiecie, o kim mówię. Teraz przyczepiam oczy i wysypuję sporo ciasteczek z kawałkami czekolady. Udało się! Ciasteczkowy potwór wyszedł fantastycznie. Sama bym go zjadła. Czy to rozrzucone ciasteczka? Tak nie wolno. To śmieci, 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 śmieci. Trzeba to pilnie sprzątnąć. Włączam moją supermoc, dzięki której mogę zmieść wszystkie okruchy ze stołu. Robocie, co ty robisz? O, pozbyłeś się niepotrzebnych okruchów. Wielkie dzięki. Smacznego, Molly. Wow, wasze torty wyglądają bosko. O rany, to ciasteczkowy potwór. Uwielbiam go. Ale najpierw spróbuję tego tęczowego tortu. Mmm, jaki pyszny! A teraz ocenimy smak ciasteczkowego potwora. Och, to moje ulubione ciasteczka z czekoladą. Sam tort też jest bardzo dobry. Pozostało mi tylko ocenić tort robota. Aaaa, jakie silne uderzenie elektryczności! O, wygrywa ciasteczkowy potwór. Naprawdę? Tak się cieszę. Dziękuję. Dobra robota, Jess. Teraz chcę kurczaka. Jestem bardzo głodna. Świetny pomysł, Molly. To naprawdę świetnie. Potrzebujemy jednego kurczaka. Poleję go pysznym sosem, aby był soczysty. Rozsmarowujemy sos i wstawiamy do piekarnika, żeby kurczak się upiekł. Jak wygodnie jest mieć w sobie piekarnik. Gotowe. Można wyjmować. O, kurczak jest idealny. Wyszło jeszcze lepiej niż sobie wyobrażałem. Teraz potrzebuję warzyw. Szefie, odsuń się. Dziękuję. O, też użyję malutkich pomidorków. Czerwone póki co odkładam, a żółte kroję w plasterki.
Teraz potrzebuję deski. Wyciskamy na nią musztardę i ketchup. Następnie rozkładam pomidorki koktajlowe i pysznego kurczaczka. Moja dekoracja jest lepsza niż najbardziej wypasionej restauracji. Robocie, a możesz przygotować mojego kurczaka? Dla robota to nie jest żaden problem. Podsmażymy na złoty kolor. Właśnie tak. Gotowe. Mamy to. Ojej, ale... ale ten kurczak jest spalony. Molly na pewno tego nie doceni. Smacznego. Wow, kurczak jest gotowy. Jakie wszystkie dania są piękne. No oprócz tego, nie będę tego próbować. A tego kurczaka zjem z przyjemnością. Mmm, boski. Super smak. Szkoda, że tak szybko się skończył. Nie najadłam się. Dobrze, że mam tu jeszcze całego kurczaka. Pachnie bardzo apetycznie. Spróbuję nóżkę. Mmm, jest fantastyczna. Robocie, twój kurczak jest najsmaczniejszy. Robot wygrał. Zwycięstwo jest moje. A teraz chcę koktajl. Będzie gotowe, Molly. Wyciągamy probówki z najsmaczniejszymi koncentratami soku. Teraz wlewamy każdy do shakera. A teraz dodajemy tajemniczy składnik. Pozostaje tylko wszystko dobrze wymieszać w shakerze. Mieszamy, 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 aż mi się w głowie zakręciło. Można otwierać. Wkładam słomkę, dekoruję pomarańczą. Smacznego. Ja też mam fajny pomysł na koktajl. Użyję różnych napojów gazowanych. Najpierw wymieszam wszystkie lemoniady ze sobą. A teraz muszę dodać sporo ulubionych cukierków Molly. O tak, na pewno jej się spodoba. Dorzucę jeszcze mentosy i gotowe.
Zagrożenie, zagrożenie, to trzeba zniszczyć. Proces zniszczenia ruszył. Oj. Dzięki, robocie, uratowałeś mnie. Ale co mam dać Molly? No trudno, skoro nie mam nic oprócz coli, to właśnie ją zaserwuję. Też jest pyszna. A ja już zrobiłem prawdziwy koktajl mleczny. Pozostało wlać go do szklanki. Spójrzcie tylko, jak pięknie. Zrobiłem kolorowe koktajle z różnymi owocami. Molly, smacznego. Wow, jak dużo różnych koktajli. To wygląda super. A to? Zwykła Coca-Cola? Bez szału. A teraz chcę spróbować tego ciekawego koktajlu. Ojej, co się ze mną dzieje? Mm, bardzo dziwny smak. Nie podoba mi się. A na koniec spróbuję tych słodkich koktajli. Wow, jakie pyszne! Mmm. Mleczno-owocowe koktajle od szefa wygrywają. O tak! Zwycięstwo jest moje! Molly zna się na koktajlach. Muszę jeszcze dzisiaj zdążyć pomalować domek. Brawo, Oliver! Wspaniale radzisz sobie z malowaniem domu. To jest mój cyberpies o imieniu Oliver. To mój najlepszy przyjaciel i ukochany zwierzak. Au! Co to za pies? Pierwszy raz takiego widzę. Kolego, nie masz w ogóle sierści, wiesz o tym? Przede mną stoi prawdziwy pies. Co robi pies? Oj, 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 błąd, błąd, błąd. O nie, mój cyberpies! Co z tobą, przyjacielu? Nie, nie reaguję. Jack, mój słodziaczku, chodź tu pogłaszczę cię. O, Denis znowu coś wymyślił. Muszę podprowadzić prąd pod nasze ogrodzenie, żeby ten wstrętny, włochaty pies Jack już nigdy nie przyszedł na nasze podwórko. No, od razu lepiej. Wygląda na to, że mamy tu konflikt między Denny i Phoebe. Właściciel cyberpsa kontra właściciel prawdziwego psa. Zobaczymy, jak sobie poradzą. Powieszę na dachu panele fotowoltaiczne. O nie! Dzięki, Oliver, że mi pomogłeś. Och, jak super jest mieć silnego cyberpsa. Kogoś tu trzeba podładować. O tak, świetnie. Teraz możesz się ładować prosto na słoneczku. To jest mega fajne.
Teraz na podwórku zawsze będę miał prąd dzięki słońcu. Mój właściciel jest najlepszy. Ustawię jeszcze antenę satelitarną, żeby łapać wszystkie sygnały. Oliver, jak tam na dole? Dobrze widać obraz? Obraz jest niewyraźny. Trzeba poprawić sygnał. Rozumiem. Przestawię troszkę antenę. Idealnie, idealnie, idealnie. O, nie mogę otworzyć drzwi! Oliver, pomóż mi! Laserowe spojrzenie aktywowane. O rany, ale mocny promień! Ekstra, udało ci się! Teraz zamontuję zupełnie inne drzwi. Takie są o wiele fajniejsze. O, taśma neonowa! Świetny pomysł. Użyję jej jako dekoracji. No to wygląda bombowo. Teraz będę potrzebować kilku klawiatur do sterowania. Oliver, pokaż, co potrafisz. Wow, to jest ekstra! Nasz domek na pewno jest widoczny z kosmosu. Wielkie mi co? Jakiś elektroniczny chłam. O, Jack, co ty mi przyniosłeś? To jest śliczne. Kocyk w łapki. I co my z niego zrobimy? Już wiem! Rozłożymy go na dachu. Potrzebujemy dwóch rzeczy, kocyka i takera. Wspaniale, dach jest gotowy. Przybij piąteczkę, Jackie. Co dalej? Już wiem, wpadłam na świetny pomysł. Udekorujemy ściany kawałkami kiełbaski. Hał, hał, to moja ulubiona kiełbaska. Oddaj! A! O nie, Jack! Nie zjadaj naszych dekoracji! Ja tylko oblizuję. No dobrze, a teraz wysypię tutaj piasek. Wyrównam grabiami. Super. Jack, pomóż mi ułożyć płytki. Hał, tak jest. Tutaj płyteczki i tutaj płyteczki. Phoebe, zrobiliśmy piękną dróżkę. A teraz czas, żeby się pobawić. Jack, łap! Łapię, łapię! Intruz. Talerz, talerz! Złapałem! Brawo, Jack, jesteś najlepszym psem. Wiesz co, ten talerz podsunął mi pewien pomysł. Zamontuję go na dachu i będzie nam pokazywać kierunek wiatru. Fajnie, co? Takie różne domki, ale takie fajne. Zobaczmy, co będzie dalej.
Mój właścicielu, przyniosłem ci jedzenie. O, dzięki kolego, z chęcią przekąszę sobie popcorn. Ale pyszny! Co? To już wszystko? Oliver, przynieś mi jeszcze, bo się nie najadłem. Ciekawe, co tam robi Phoebe ze swoim psem. Kręć się, Jack, kręć. Brawo, piesku! I już mi się kręci w głowie, ale dla smaczka zrobię wszystko. Jacka, chcesz się pobawić piłeczką? Chcesz? Chcesz? Zawsze jestem na to gotowy. Mój właścicielu, przyniosłem jeszcze popcorn. Stop, wykryto piłeczkę. Niebezpieczny przedmiot, niebezpieczny przedmiot. Zlikwidować. Niebezpieczny przedmiot został zlikwidowany. O nie, to była piłeczka Jacka! Denny, ten twój złom zniszczył naszą piłeczkę. Co? Naprawdę? Niczego nie widziałem. Daj spokój, wielka mi tragedia. Ej, Oliver, a gdzie jest moje jedzenie? O nie, Oliver się rozładował. Muszę go szybko ratować. Tu jest jego mata do ładowania. Poleż tu sobie troszkę, odpocznij, nabierz sił. A ja zajmę się wnętrzem domku, bo jest tu jakoś pusto. Zacznę od ustawienia moich figurek. Miałem to zrobić już dawno. Świetnie, a teraz dodam światełka na wszystkich ścianach. O tak, teraz to wszystko wygląda o wiele lepiej. Chociaż wiecie co? Dam więcej światełek. Ozdobię cały pokój neonową taśmą. Fantastycznie mi to wyszło. Tu ustawię fotel i konsolę do grania. O tak, nareszcie mogę się troszkę rozerwać. Zobaczmy, co słychać w domku Phoebe i Jacka. Jack, czas zrobić w środku małą metamorfozę. Najpierw ustawię na półeczkach twoje nagrody. Super! Ty mój niesamowity piesku. Chcesz smaczka? Proszę, częstuj się. Hurra, co za pyszności! Mmm, jakie dobre! Ale jesteś słodziak, ten medal jest dla ciebie. Zająłeś pierwsze miejsce wśród najsłodszych piesków świata. A teraz przygotuję ci miejscówkę do odpoczynku. Chodź tutaj. Podoba ci się? Wow, jest pięknie. Tutaj powieszę domek swoją karmą. Trzeba tylko wysunąć zaślepkę i wtedy karma sama wpadnie ci do miski. A tutaj powieszę wentylator. Daj, przypiłuję ci pazurki. Trzeba o nie zadbać. Denny i Phoebe i ich zwierzaki mają najsłodsze domki na świecie.
Co by tu wam wymyślić? O, już wiem, zróbcie mi galaretkę miodową. Oj, chcę zrobić galaretkę z psią karmą. Mój drogi, może pobawisz się piłeczką, podczas gdy babcia będzie gotować? Świetnie. Zobaczmy, co on tu przyniósł. Oj, czegoś takiego jeszcze nie jadłam. Oj, to obrzydliwe. Pozbędziemy się tego. Przygotowałam się i zrobiłam wcześniej psie kosteczki. Tylko takie jadalne dla ludzi, nie dla psów. Wrzucę je do pudełka po karmie dla psów. O, tak. O, piłeczka wróciła. Charlie, stój, stój. Zacznijmy gotować. Bierzemy butelkę i wsypujemy do niej psią karmę. Nasze kosteczki. Świetnie, widzisz, Charlie? Zalej teraz to miodkiem. Dobrze. Brawo, mój drogi, brawo. Im więcej miodu, tym lepiej. Daj mi butelkę. Dodam coś od siebie. Malinowy dżemik. Sama go zrobiłam. Co za zapach. Jedna łyżeczka wystarczy. Teraz zakręcamy. Pozostało wszystko zamrozić. Hał, hał! Charlie, to niebezpieczne. Niech babcia to zrobi. A tobie założę szalik, żebyś się nie rozchorował. Biorę rękawiczki i zaczynam zamrażanie. O tak, świetnie. Gotowe. Co robisz, babciu? Spadaj stąd, Quentin. Babcia zamroziła mi nos. Robocie, co się z tobą dzieje? Analizuję informacje. Wgrywam idealny przepis. Robocie, potrzebujemy miodu. O rany, co się z tobą dzieje? Może zaczniemy gotować? Potrzebujemy butelki. Wlewamy do niej cały miód. Wow, no to ja wybiorę nadzienie. Chyba tu coś znajdę. O, mam! Myślę, że to będzie idealne. Co myślisz? Da się zrobić. Chcesz przygotować galaretkę z kabelkami? Nie, nie, weźmy te żelki. Dobra, zaczynamy. No dobra, włożę te żelki do butelki. O tak. Spróbuję, co nam tu wyszło. O, ale dobre. Robocie, możesz to zamrozić? Jasne, już to robię. O, ekstra. Smacznego. No, wygląda nieźle. Urocze psie ciasteczka. A tu co mamy?
Galaretka z żelkami. No nieźle, zaraz spróbuję. Mmm, pyszne! Quentin i pies robot naprawdę się postarali. A teraz spróbujemy to, co przygotowała babcia i jej piesek Charlie. Och, te ciasteczka są znakomite. No dobrze, mamy zwycięzcę. Babcia i Charlie wygrywają. O, co się dzieje z moją czapką kucharską? Mam tu teraz dziurę. Robocie, nie musisz przyjmować porażki tak blisko swojego mechanicznego serca. Nie wybaczę czegoś takiego. O mój Boże, Quentin, uważaj na swojego psa. Już wybrałem, na co mam ochotę. Chcę koktajl. Interesujące. Mój Boże, Quentin, twój pies straszy mojego Charliego. O, robocie, przyniosłeś tyle smakołyków. Pospieszmy się i zacznijmy szybko przygotowywać koktajl. Tu jest wszystko, czego potrzebujemy. Dobrze, najpierw biorę Sprite. Wlewam go do miski. Teraz biorę kwaśne cukierki Toxic Waste. Świetnie. Dodam jeszcze super kwaśny proszek. Tym razem musimy wygrać. Na koniec dodam kwaśny żel o smaku jabłkowym. Całość spryskam kwaśnym sprayem. Gotowe. Quentin, spróbuj. O, dzięki, dzięki. Wlewamy naszą kwaśną mieszankę do termosu. To straszne! Tam nie ma nic zdrowego. Zaraz pokażemy ci z Charlie, jak zrobić idealne smoothie. Hał, musimy zrobić bombę czekoladową. W środku umieścimy mini marshmallow, przykryjemy drugą połówką czekoladowej kuli i gotowe. Och, ale grzeczny piesek. Teraz udekorujemy naszą czekoladową bombkę. Zrobię jej psi pyszczek. Ojej, zobaczcie, jakie słodkie pieski mi wyszły. Charlie, a ty dokąd? Aj, co to za szmatka? Po co mi ona? Charlie, nie wolno biegać po stole. Co ty robisz? O, dzień dobry panu. Jaki tam dobry! Pani pies podarł mi spodnie. Ojej, Charlie, czemu to zrobiłeś? Przepraszam. Proszę, sto dolarów na nowe spodnie. O, dziękuję. Oto pani mleko. Dziękuję. Dobrze, teraz mamy mleko. Nalejmy go do szklaneczek. I można podawać.
Hmm. O, kreatywnie! Chcę zacząć od tych słodkich czekoladowych piesków. Wyglądają uroczo. Na pewno trzeba te kulki wrzucić do mleka. O, tak, cudownie. Spróbuję. Mmm, jakie dobre! Gorąca czekolada z marshmallow. Teraz chcę spróbować różowego pieska. Wow, ale super! A ten biały na pewno jest z białej czekolady. Spróbuję dwa naraz. Och, ale wypas. No dobrze, czas na ten dziwny zielony koktajl. No to próbuję. Brrr, jakie to jest kwaśne! Ale ten koktajl dodał mi energii. Chcę tańczyć! Robocie psie, zatańczmy razem! Nie mogę przestać! To było pyszne! Robot pies i Quentin wygrywają. Brawo! Co? Naprawdę? Super! Tym razem zróbcie dla mnie kanapkę! Hał, hał, użyjmy psich kości. Charlie, znowu to samo. Nie róbmy tego. Babcia wszystkim się zajmie. Jestem Charlie, hał, hał. Kocham psie kości. Wezmę tosta, na którym położę sałatę, szynkę, pomidora i smażony bekon. Jajko sadzone też będzie super. Dam też kawałek sera. Teraz musimy troszkę to roztopić za pomocą palnika. Oczywiście trzeba zadbać o bezpieczeństwo. Zaczynamy. Cudownie. Przykrywamy drugim tostem. Moja niesamowita kanapka jest gotowa. Pięknie. A co tam robi szef kuchni? Och, jakie genialne przepisy. Świetnie, szef jest zajęty książką. Więc teraz udekoruję moją kanapkę, żeby szef nie miał wątpliwości, że zrobił ją Charlie. O tak. Co? Babcia przebrała się za psa? A gdzie jest Charlie? Może mi się przywidziało. Chyba wszystko okej. Muszę więcej odpoczywać. Och, książka jest niesamowita. Uf, Charlie, prawie nas złapali. A co tam robisz, Quentin? Robocie psie, wymyśliłeś coś fajnego? Wycinam kształt kości z chleba. Robocie psie, połóż na kanapce to, co ci pokażę. Zacznij od sera. No, super, daj dużo. Teraz kiełbaska. Świetnie. Myślę, że fajnie będzie, jak damy też pączki.
I ciasteczka z czekoladą. Brawo! Może jeszcze damy więcej czekolady? Dobrze, ale najpierw dam gumę. I liście sałaty. Super, przykrywaj drugą połówką. Spadło? Nie martw się, zaraz to wszystko poukładam i gotowe można podawać. Smacznego, szefie! Dobrze, dobrze. Widzę, że kanapeczki są gotowe. Zacznę od tego giganta. Nigdy wcześniej takiego nie widziałem. A co tu jest w środku? O rety, jakieś dziwne składniki. Co to, guma? Nie no, nie będę czegoś takiego jadł. Teraz zobaczę, co przygotowała babcia z Charlim. Mmm, to jest pyszne! Kanapka w kształcie psiej mordki jest nie tylko pyszna, ale i fajnie wygląda. Mamy zwycięzców. Oj, dziękuję, hura, hura. Trzymaj, Quentin, lizaczka na pocieszenie.